Pytasz, czy to geny, czy styl życia? Ja myślę, że tak jest, po prostu geny bez wątpienia mają znaczenie. Wszyscy znamy długowieczne rodziny i roli genów nie da się nie doceniać. Natomiast styl życia, czyli epigenetyka, jest zasadniczą rolę pełni, zwłaszcza w ostatnich dekadach, ponieważ nasze geny nie zmieniły się od setek tysięcy lat.
Genetyka.
Natomiast nasze środowisko zmienia się w ostatnim wieku, w ostatnim stuleciu, w ostatnich dwóch stuleciach bardzo szybko i bardzo znacznie. I ma to niewątpliwy wpływ na nasz genom, który odpowiada za długość naszego życia i za jakość naszego życia.
No właśnie, przede wszystkim za jakość naszego życia. Dzisiaj taki bardzo modny temat to właśnie work-life balance, tak? Ale oprócz tego, że mówimy o tym, to tak naprawdę niewiele wprowadzamy jego w życie. Jesteśmy rozpędzeni, żyjemy szybko, kiepsko, kiepsko, kiepsko niestety jemy. No i chyba tutaj niestety i stres troszeczkę, także jest tych czynników niestety coraz więcej i też bodźców jest coraz więcej tak naprawdę każdego dnia.
Tak, dlatego kluczowe, wydaje mi kluczowe jest znalezienie tego balansu, tej harmonii. To jest w ogóle podstawa, czyli harmonia między naszym życiem emocjonalnym, między naszym ciałem. My nie jesteśmy tylko ciałem. Ja z racji swojego zawodu przede wszystkim zajmuję się zdrowiem ciała. Natomiast nie zapominajmy, że nie jesteśmy tylko ciałem, jesteśmy również emocjami, które dzisiaj mamy wystawione na próbę w każdej chwili naszego życia, ponieważ nasze życie w porównaniu z życiem naszych przodków nie jest spokojnym życiem.
Emocjami.
Jest bardzo, bardzo dużo bodźców, nie tylko fizycznych i biologicznych, o których będziemy dzisiaj też mówić.